Na imię mam Danuta, pochodzę z Warszawy, mieszkam w Warszawie. Urodziłam się w rodzinie, w której dna moczanowa jest dziedziczna po prostu. W genach to mam. Ja się urodziłam z tym, bo ja mam dnę moczanową, moja mama ma dnę moczanową, mamy siostra ma dnę moczanową, brat mamy nie ma dny moczanowej jako mężczyzna, ale kobiety mamy, moja córka też ma dnę moczanową, bo już ma podwyższony szczawiany we krwi. I z moim przypadkiem to jest, można powiedzieć, ręce miałam takie popuchnięte, tłuste, taki byłam wielki człowiek. I była sytuacja taka, że ja zjadałam tylko dziecięcy serek. Maleńki, tak jak noworodki jedzą takie serki. Ja po tych serkach wyłam z bólu. Było mi tak źle, tak niedobrze. Wszystko mnie bolało i byłam coraz grubsza. Chodziłam do 9 specjalistów. Wszyscy. Kardiolog, nefrolog, naczyniowiec. Wszyscy lekarze od żołądka, od jelit, od hemoroidów. Wszyscy rozkładali ręce, nie wiedzieli, co mi dolega. I każdy dorzucał mi lekarstwa. Miałam 24 leki, dostawałam na dobę. I moja mama wtedy mówi tak, pokazuje mi ręce, mówi: dziecko kochane, masz 48 lat, co ty będziesz jadła, jak ty będziesz miała, mówi, moje lata? I zaczęłam się tym bardziej interesować. Mówię do męża, kup mi książki. Medycynę, to co lekarze kończyli medycynę, żebym ja mogła przeczytać, poznać swoje ciało. I zaczęłam czytać. I mówię, wezwij mi z instytutu, na Ochocie był instytut jeszcze wtedy, panią pielęgniarkę, żeby przyjechała do domu i wzięła mi wyniki badań. Żebym je zbadała i zrobiła, co mi dolega. I przyjechała pielęgniarka rano, pobrała mi krew i ja mówię do niej, proszę panią, czy może mi pani zrobić wszystkie najmożliwsze badania, bo coś musi mnie żreć od środka, skoro ja się tak źle czuję. No i zrobiła mi tych bardzo dużo wyników, bo za wtedy 1360 zł zapłaciłam za te badania. I okazało się, że po tym wyszła mi dna moczanowa, kwas moczanowy prawie 9. Wyszły mi wtedy, że jest słabe jakieś krążenie, bo tam coś wyszło podwyższone, że źle nerki pracowały, układ limfatyczny, czyli coś ze śledzioną się u mnie działo, bo przecież śledziona w naszym organizmie odpowiada za śluz, który wytwarza, a ona u mnie tak źle pracowała, ta śledziona, i tak ten śluz mi się odkładał, że ja puchłam. Kardiolog, który mi dawał Leki na serce, na nadciśnienie, bo też próbowali mi dawać, ale raz ciśnienie miałam w normie, raz mi skakało, raz takie, raz takie, raz takie. Lekarz kardiolog mówi, puchną pani ręce, to jest od krążenia. I jak zaniosłam ten wynik do pani doktor i mówię, pani doktor, kwas moczanowy prawie 9, a ona do mnie mówi, no tak, proszę panią, ma pani dnę moczanową. No i od tamtej pory zaczęli mnie leczyć na dnę moczanową. I dopiero jak zmieniłam dietę, jak się dowiedziałam, co mam jeść i jak mam jeść, mój organizm zaczął reagować. Chelatacja mi spędziła cholesterol, trójglicerydy, oczyściła mi złogi wapna, mój mózg się zrobił jaśniejszy. Wróciłam do żywych ludzi, bo ja zaczęłam żyć, ja całe życie byłam żywa, ja nigdy nie byłam ospałym człowiekiem, tylko byłam żywym. A wtedy byłam osowiała taka sowa, po prostu, która nie wie, co się z nią dzieje. Nie biorę, mam dzisiaj 65 lat. Sporadycznie biorę milurit, gdzie mi się kwas moczanowy zbliża do 5,5 do 5,8. Dieta i chelatacja po prostu. Dieta japońska, nie będę ukrywać, bo co mam ukrywać po prostu. Dieta japońska, którą przeczytałam, Kusiego książkę, która mi uświadomiła i która mi wytłumaczyła pracę moich narządów. Na dzień dzisiejszy ja nie biorę żadnych leków przeciwbólowych i mnie nie bolą kolana. Moje nogi, które miałam sztywne i stawy tutaj popuchnięte takie na ręku, normalnie pracują. Ja nie mogłam utrzymać łyżki w ręku, ja się nie mogłam najeść, bo mi wszystko wypadało. Medycyna mi nie pomogła i to mogę powiedzieć, nasza medycyna nie była w stanie mi pomóc. Ja dzisiaj, mając 65 lat, lepiej się czuję w 100% niż wtedy, co miałam 48 lat. Ja byłam wrakiem człowieka. Moje ciało, które ważyło prawie 120 kilo, zeszło mi po prostu. Ta opuchlizna moja wszystka zeszła. Lekarz kardiolog, do którego chodziłam, który mi robił próbę wysiłkową, wychodziła mi dodatnia, wyszła później ujemna. Więc pan doktor mnie już zwolnił ze swoich wizyt, bo powiedział: pani Danusiu, ma pani serce zdrowe, echo serca w porządku, EKG w porządku. Robiłam przepływy żył, przepływy w nogach. Wszystko jest w normie, więc nie potrzeba. Jak się będzie coś działo, to się proszę zapisać do mnie. I nie chodzę do kardiologa, nie chodzę do żadnych specjalistów. Tak jak mówię, jak zaczęłam pierwszą chelatację brać, później z przerwami następne i w tym roku co wzięłam i będę chodzić na chelatację dotąd, dopóki będę żyła i będę miała pieniądze, bo uważam, że w naszym kraju chelatacje Powinniśmy mieć bezpłatną, żeby się mogli ludzie normalnie ratować, bo to jest sposób, który rzeczywiście pomaga, bo mnie medycyna nie pomogła. To, że mi dawali kiedyś tyle leków, to oni mnie zabijali tylko po prostu. A dzisiaj nie biorę poza dwoma lekami, mając 65 lat, nie biorę żadnych leków. Ja uważam, że powinny być prowadzone w naszym kraju i powinni ludzie po prostu normalnie otrzymywać to w przychodniach i w szpitalach. Bardzo dużo ludziom polecałam. I dużo ludzi chodziło. Nawet z moją mamą, jak jeździliśmy, wtedy pierwszy raz, co żeśmy ją zawieźli, przywieźli dzieci pana, z Siedlec był ten człowiek, gdzie go na wózku inwalidzkim wieźli. Chcieli mu amputować nogę, a on nie chciał, bo się od kogoś tam dowiedział, go przywieźli tutaj do pana doktora. I na naszych oczach z moją mamą widzieliśmy, jak ten człowiek wstał i zaczął chodzić. Wstał i chodził o własnych nogach. A ile osób, którzy przychodzili do pana doktora, jak ich widziałam na własne oczy, byli takie kaleki, które przechodziły, że nie z bólu wyły. Takich bolały nogi, stawy kolanowe, plecy. I oni później, biorąc tą chelatację, byli skowronkami. No ja nie wiem, co pan doktor wstrzykiwał, bo ja mówię, moja mama brała chelatację i ja mam to udowodnione, że pomogło. Pan doktor Siwik po prostu dając tę chelatację tym ludziom ulżył przez te cierpienia, które one mieli. Leków przeciwbólowych nie musiały brać, by ich przestało boleć. Musi być coś w tym po prostu, skoro tak ludzie reagują, organizm człowieka reaguje. Mój zareagował w ten sposób, mojej mamy w ten sposób zareagowało, mamy brata i cioci i wielu osobom, którym podałam, bardzo sobie chwalą. Znam panią, która chodziła na chelatację, która do dzisiaj też sobie świetnie radzi, gdzie problem z układem limfatycznym miała tym samym, co ja miałam. Miała nogę jedną, taką wielką jak słoń. Medycyna jej nic nie mogła w stanie pomóc. Chodziła na chelatację do pana doktora, później poszła na dobrą masaż układu limfatycznego. Do dziś ta pani chodzi. Gdzie rodzina, mąż i dzieci ją wozili samochodem, a ona sama dzisiaj po Warszawie sobie chodzi. Jeździ autobusem, tramwajem, metrem i się nic jej nie dzieje i się świetnie czuje. Pomimo, że już ma swoje lata, bo ona chyba około 80 lat już ma. A też wtedy chodziła po prostu. Więc wiele osób chodziło. Ci, którzy chodzili, byli bardzo zadowoleni. Nie narzekam. Sen mi wrócił normalnie, gdzie mówią, że trzeba leki na sen brać. Wcale nieprawda. Po prostu. Trzeba tylko dobrze swój organizm zrozumieć, dobrze znaleźć diagnozę w naszym kraju i postawić tą diagnozę i dać ludziom się leczyć w ten sposób środkami, które pomagają.